Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie sam? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie sam? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Anciku, dej mi kusika, pójdź, ja ci pokoża ta technika. Legnij się sam na szislongu, nauczę cię pora sztylongów. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie sam? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie sam? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Wejrzyj się na moje serce, które klupie ino do ciebie. Badnij się we moje ślepia, ale uwiń się, hopie, bo ci rypna. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie sam? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie sam? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Gry mam gryfne jak aktorka, by dać ci siedzieć przy gorkach. Dom twoim bajtlom nupę, a jak nie chcesz, to skocz mi na pukę. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie sam? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, kiedy przyjdziesz do mnie sam? Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam. Hej, Anciku, ja ci coś fajnego dam.
Kolędy my i kolędowe spotkania już powspominali, a teraz przypomnimy se i powspominamy podsumowanie za 2018 rok. Szlagier roku to Powiedz mi i Arkadia Band.
Powiedz mi, czy jeszcze cię zobaczę?
Proszę cię. Powiedz mi, czy coś dla ciebie znaczę. No przecież proszę cię.
Teledysk roku do szlagieru Piękne kwiaty, dobre słowa, oczywiście Bernadety Kowalskiej.
Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa.
Fotel lidera wykonawcy za 2018 rok listy szlagierowo LSS do 2 lutego piastuje Piotr Feszter.
Ty i ja, na zawsze my i tylko dla nas wiruje świat.
Laureaci nowych mediów za 2018 rok za największą ilość odsłon na kanale listy szlagierowo LSS w serwisie internetowym YouTube to Brygida i Robert Łukowscy ze szlagierem Z tobą być. Na ta chwila ponad 3,5 miliona odsłon.
Z tobą być, niczego już nie szukać, z tobą żyć, do innych drzwi nie pukać, tylko my na zawsze razem być.
Czwórka laureatów przed chwilą zaprezentowanych wystąpi 2 lutego 2020 roku w Jastrzębiu Zdroju na koncercie podsumowującym szlagierowy 2019 rok listy szlagierowo LSS. Na tym koncercie w sumie wystąpi 18 wykonawców, a koncert poprowadzi 4 prowadzących.
Tyle nas łączy chwil wspólnych, tyle szczęśliwych dni. Przez wszystkie lata ostoją wciąż jesteś mi. Kocham za wszystko, nawet gdy z oczu spływają łzy. Kocham za słowa trzy, przepraszam, wybacz mi. Kocham za miłości czas, pocałunki w blasku gwiazd, nawet jeśli czasem poróżnimy się, to nikt inny tak jak ty nie potrafi Otrzeć łzy i powiedzieć: przepraszam, wybacz mi. Wszystkie radości i smutki chcę z tobą razem nieść. Za wspólną przyszłość i zdrowie chcę toast wznieść. Lecz ponad wszystko szanuję ciebie za słowa trzy, te cenne słowa trzy. Przepraszam, wybacz mi. Kocham za miłości czas, pocałunki w blasku gwiazd, nawet jeśli czasem poróżnimy się. To nikt inny tak jak ty nie potrafi otrzeć łzy i powiedzieć: przepraszam, wybacz mi. Kocham za miłości czas, pocałunki w blasku gwiazd, nawet jeśli czasem poróżnimy się. To nikt inny tak jak ty nie potrafi otrzeć łzy i powiedzieć: przepraszam, wybacz mi.
Było Radio Sud, to teraz na łączach Radio Fest, więc zaproszą.
Powoli kończy się rok 2019. No cóż zrobić, mam tylko nadzieję, że ten rok dla Was był wyjątkowo udany. Dla wszystkich słuchaczy Radia Fest mam również taką nadzieję i widzów listy śląskich szlagierów. A przed nami rok 2020, który na pewno przyniesie sporo niespodzianek, a także nowości na rynku muzycznym. Jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądało. A na razie jednak czas na podsumowanie tego, co jeszcze wydarzyło się w ostatnim notowaniu listy śląskich szlagierów w roku 2019. Na miejscu 10 Paweł Sobota i Witamina, Kasa Misiu Kasa. Na miejscu 9 Hanys Banda i to jest nowość z wyjątkową piosenką o tytule zaskakującym Zostaw siebie mi. Na miejscu 8 Banita Band i Tulipany. Na miejscu 7 Beata Mańkowska, Splecione dłonie. Na miejscu 6 Bernadeta Kowalska i Przyjaciele Jo jest dziołcha. Na miejscu 5 Danuta Wiśniewska z równie ciekawą piosenką o tytule następującym, czyli Cenne słowa 3. Na miejscu 4 Sylwia Drzewiecka i Anioł z Diabłem. Na miejscu 3 Paweł Siluk-Steiner i piosenka Na tojczysty brzeg. Na miejscu 2 Damian Holecki, Weronika, Weronika, Damian Holecki, Chce i miejsce pierwsze po raz kolejny Stacja Biblioteka i Grzegorz Poloczek. Tak wygląda ostatnie notowanie listy śląskich szlagierów w roku 2019. Dziękujemy za wszystkie wasze głosy. Liczymy na więcej w roku 2020, a przy okazji wszystkim widzom listy śląskich szlagierów prosto ze studia radiowego Radia Fest przekazujemy życzenia do siego roku. Niech ten rok nowy będzie dla was wyjątkowo udany. Do usłyszenia i do zobaczenia już w roku 2020.
Razem z nami Marcin Janota i kolejne notowanie radiowej listy Szlagierowo LSS. Pamiętajcie, do głosujących na szlagier Top 10 mamy nagrody. Bilety wstępu na koncert szlagierowych gwiazd listy Szlagierowo LSS 2 lutego w Jastrzębiu-Zdroju.
Sponsorem nagród jest nadawca Radia Fest na 102 FM na Śląsku.
Życie dla jednych jest bajką, dla innych to zły sen. Mijają cię na ulicy i widzisz ich w każdy dzień. Podejdź, podaj pomocną dłoń, tak niewiele kosztuje to. Drobny gest, który uśmiech śle, dobry los kiedyś odwdzięczy się. Otwórz serce swe, niech nadzieją tchnie, innym radość daj, szczęście nieś. Otwórz serce swe, niechaj cieszy cię, kiedy możesz dać, a nie brać. Otwórz serca drzwi, niech zagości w nim ta iskierka, co zmieni świat. Zrozum, żyjesz pośród tych ludzi, nie obok nich. Więc uśmiechnij się, niech nadzieją tchnie, innym radość daj, szczęście nieś. Otwórz serce swe, niechaj cieszy cię, kiedy możesz dać, a nie brać. Słońce dla jednych tu świeci przez cały okrągły rok. Dla innych ulewne deszcze, nieszczęściem każdy krok. Serce na swojej dłoni nieś, jego ciepłem dokoła dziel.
Poczuj, jak pięknie jest tu być, łatwiej żyć, kiedy smutku jest mniej. Otwórz serce swe, niech nadzieją tchnie, innym radość daj, szczęście nieś. Otwórz serce swe, niechaj cieszy cię, kiedy możesz dać, a nie brać. Otwórz serca drzwi, niech zagości w nim ta iskierka, co zmieni świat. Zrozum, żyjesz pośród tych ludzi, nie obok nich. Otwórz serce swe, niech nadzieją tchnie, innym radość daj, szczęście nieś. Otwórz serce swe, niechaj cieszy cię, kiedy możesz dać, a nie brać. Otwórz serca drzwi, niech zagości w nim ta iskierka, co zmieni świat. Zrozum, żyjesz pośród tych ludzi, nie obok nich.
A już terozki, roztōmili, w naszym szlagierowym studiu przywitōm Bernadeta Kowalsko. Witōm cię, Bernadetko. No.
Witam serdecznie ciebie i witam was, moi kochani.
Moga śmiało powiedzieć, że to jest laureatka teledysku 2018 roku do szlagieru Piękne kwiaty, dobre słowa. Tak. No a dzisiaj też, ty już rozumiem, że w takiej sylwestrowej kreacji.
No tak, no bo to już jest ten czas, także wiesz, trzeba szybciej wystartować, to potem same już wyjście będzie o czasie.
Nie, no to dobrze, to jest pierwsza kobieta, która jest już gotowa na Sylwestra i z taką kobietą warto się było normalnie ożenić, nie? Normalnie.
Albo przetańczyć całą noc.
No o, też. Tak, bo nasz producent i wydawca pytał się przed wejściem na antenę, czemu tu się tak jeszcze wszystko świeci, a to już proszę bardzo, sylwestrowo, brokatowo, tak musi być. Dobrze, moi drodzy państwo, skoro koniec roku, to też czas na podsumowanie. Bernadeta, jakby podsumować ten twój artystyczny 2019 rok, to on powinien się do ciebie skończyć, czy jeszcze trwać?
Wiesz, są takie sytuacje, na które nie mamy wpływu. No, praktycznie rok się kończy, ale nie mogę narzekać, bo to byłby grzech z mojej strony. Rok był bardzo dobry dla naszego zespołu i myślę, że tak i osobiście, i po prostu i zespołowo było dobrze. I nie mamy czego żałować. No niestety kończy się. Chciałabym przenieść to, co się zdarzyło w tym roku, żeby się przeniosło na przyszły rok i to jest takie moje marzenie i myślę, i takie życzenia będę chciała przyjmować i za które już dziękuję. A marzenia się spełniają, a życzenia jak są z serca, to też.
Aha, no to dobrze. To dobrze. Jest coś z tego 2019 artystycznego roku, co mocno zapamiętasz?
Ja myślę, że bardzo dużo podróży się wydarzyło. Bardzo dużo podróży, bardzo dużo byliśmy i w naszym kraju odwiedziliśmy takie zakątki, ale tutaj myślę wszyscy, przede wszystkim ja chciałam powiedzieć, że taką prekursorką tej drogi w Polskę była nasza przyjaciółka ze sceny Teresa. I tutaj możemy dziękować bardzo tym wszystkim, którzy zawieźli tą muzykę dalej niż od miejsca, gdzie mieszkamy w Polskę i dzięki temu my teraz naprawdę zwiedzamy Polskę wszerz i wzdłuż. Poza tym też te wyjazdy zagraniczne, które akurat naszemu zespołowi się od 3 lat bardzo dobrze układają. Zawsze w maju wyjeżdżamy, byliśmy już na Węgrzech, byliśmy we Włoszech. W przyszłym roku, jak zdrowie i wszystko dopisze się tak, jak umowy są, to będziemy w Hiszpanii. Także myślę, że wszystko jest dobrze i nie narzekajmy.
No proszę bardzo.
Po prostu cieszmy się i ktoś taki powiedział, że nie szukajmy jej, bo miłość i dobro najpierw szukajmy w sobie.
No dobra, to my, puentą tego wejścia miało być to, że w Polskę idziemy, ale jak sami się Państwo słyszeli, nie ino w Polskę poszli, bo poszli też światową, europejską i tego będziemy życzyć Bernadetcie. Dzisiaj podsumowanie 2019 roku, rozmowa z Bernadetą. Zostańcie z nami.
Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa.
No to już teraz podsumowujemy ten 2019 rok. Te artystyczne cele co roku, z tego co wiem, to se stawiasz jakieś. Te w 2019 roku są wszystkie zrealizowane na 100%?
Tak.
Czy coś jeszcze tak nie do końca i chciałabyś to jednak poprawić w nowym roku?
No na pewno wiele rzeczy by można poprawić. Udało mi się stworzyć właśnie zespół, gdzie jest więcej instrumentów żywych, tak? Te zaplecze instrumentów jest większe i jest ta sekcja dęta. Może jeszcze właśnie w przyszłym roku uda mi się to jedno moje marzenie zrealizować, że chciałabym, żeby w zespole była dziewczyna, która będzie też robiła show i będzie na przykład grała na bongosach, na przeszkadzajkach. I myślę, że to by było super.
Nie, ale to jest, ale powiem ci teraz, to jest wydarzenie, drodzy Państwo, i to ino u nas możecie się tego dowiedzieć.
Tylko u nas to jest takie...
Tak, tak, że Bernadeta Kowalsko, tak, to raz, a dwa, Bernadeta Kowalsko wpuści kolejną kobietę do zespołu.
Pierwszy raz o tym mówię po prostu tutaj. Tak, bo uważam, że trzeba wszystko robić, żeby w zespole się dobrze działo, żeby to było ciekawe i nie ma się co...
Rozumiem, że chcesz zachować parytet. <laughs>
<laughs> Nie ma się co ograniczać i nie ma czego zazdrościć. Po prostu, jeżeli wszystko to się składa na sumę dobrą, no to po prostu róbmy to. I to był mój cel, no nie udało mi się, ale wiem, że już były wstępne rozmowy, że w przyszłym roku tak i całkiem się pięknie prezentuje i myślę, że będzie się podobało i też dużo, dużo dobrego wniesie do zespołu.
Ale już jest ktoś taki, co tam ta kobieta prezentuje. Moi drodzy Państwo, ja się już tego doczekać nie mogę.
Dobrze, to ja trzymam bardzo mocno kciuki za to, żeby się udało zrealizować te pełne 100%.
Na błękitno złotym niebie wielkie serce namalował ktoś dla ciebie.
Troszkę już my na ten temat powiedzieli, że w tym 2020 roku będziesz chciała dopiąć tego, żeby jednak ta nowa osoba w tym zespole się pojawiła. To taki plan artystyczny na 2020. Ale co jeszcze? Bo nie sądzę, że Bernadeta Kowalska chce zakończyć artystyczne plany i pracę artystyczną na tym, że sprowadzi kolejną osobę do zespołu i szlus.
A sami wiemy, żeby kolejna osoba mogła być w zespole, to zespół musi naprawdę mieć dobre zaplecze koncertowe, bo to wiadomo, o co chodzi.
No,
jak chodzi o to, to o to chodzi.
No właśnie.
tak.
No. I wszyscy wiedzą.
A więc <laughs> wszyscy wiedzą. No na pewno płyta, której nam się w tym roku nie udało, ale już mogę powiedzieć śmiało, że 80% utworów na nową płytę już jest i gdzieś te zamierzenia.
Jest.
Na pewno chciałabym płytę z utworami, na które mamy zgodę i publishingi, między innymi nasz szlagier Jo jest dziołcha, bo tutaj i właśnie w Polsce, gdzie teraz wędrujemy, w dalekiej Polsce, się wszyscy pytają, czy ta piosenka już jest na płycie i różne radia dzwonią i myślę, że warto by było zrobić taką płytę utworów, które właśnie w jakiś sposób na babskie combry przygotowuję dla dziewczyn, które mówią o tych naszych tęsknotach, jak chciałybyśmy.
Jest dziołcha, ja. Tako kobieco płyta.
Tako bardzo kobieco płyta, a są one właśnie w takim wątku, tak jak tutaj właśnie Jo jest dziołcha, bardzo luźnym, ale w słowie bardzo dokładnym, tam gdzie kobieta się bezpośrednio dobija. Słyszysz, chopie?
Ja zawsze słyszę. Ja zawsze słyszę.
Tak, kochaj mnie. <laughs> Myślę, że trzymać, bym prosiła, żebyście trzymali kciuki i tym razem też na pewno będziesz Sebastian trzymał, żeby się to udało, no bo to uważam daje właśnie, daje możliwość, że w tym zespole jak się pojawi nowa osoba, to będzie się wszystkim dobrze działo.
Coś tak czuję, że jakbych zaczął ciągnąć ten temat tego, co chciałabyś zrealizować w 2020 roku, to brakłoby nam czasu antenowego na opowiedzenie tych wszystkich planów, które w głowie Bernadety Kowalskiej się czają. No bo
Powiem tylko ci tyle, wejdę ci w słowo, że pisałam list do świętego Mikołaja, bo ciągle w to wierzę, to rzeczywiście tam na tej liście pewne te moje prośby były, także list był dosyć długi.
Nie, ja rozumiem. Do mnie Mikołaj dzwonił i powiedział, że się znalazłeś po stronie tych grzecznych dzieci, więc dlatego to się wszystko realizuje.
Aha, to dziękuję.
I okej, nie ma problemu. Bernadeta Kowalska, my wiemy, że ty jest tako dziołcha fabryka, że to nie jest ino koncert Bernadeta Kowalska i przyjaciele, a sama nazwa, którego o tym, że przyjaciele, to jeszcze za tym się kryje ta realizacja tego wszystkiego, co dookoła. Mikołaje, combry, karczmy, to wszystko.
Tak. Karczmy, tak, tak. Gdzieś tam mundur górniczy i tak chciałam, ale jeszcze ktoś by pomyślał, że ja na Sylwestra w mundurze górniczym.
<laughs> Nie, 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 ale w sumie dobrze, bo ja bym chciał zaraz z tobą pofedrować trochę.
Ale rzeczywiście dzieje się, ale widzisz, powiem ci.
<laughs>
Pocąbrować.
<laughs> Pocąbrować,
Ale powiem ci właśnie, że tyle rzeczy się dobrych dzieje, to człowiek w pojedynkę nie zrobi sam. Ja się cieszę, jeszcze za to mogę podziękować, słuchajcie, i temu staremu rokowi, który się kończy, bardzo dziękuję za spotkanie ludzi na swojej drodze, którzy mi pozwalają, pomagają realizować te wszystkie plany, moje pomysły, gdzie tam w nocy coś nieprzespane. Także to jest właśnie ważne, że są wspaniali ludzie, z którymi lubię pracować, konkretni, bo to też bardzo lubię. Że wiesz, jak mówisz, że temat jest program o Mikołaju, no to przychodzi rzeczywiście ubrany.
Mikołaj.
Ja mu daję tak zwany piec, a ty przynieś garnki i razem gotujemy tą imprezę, tak?
Żeby się wszystko udało.
Żeby się udało i żeby była renoma, żeby to było profesjonalne. I za to wam dziękuję.
Dobrze, Bernadetko, to ja też ci dziękuję za to, że przyjęłaś nasze zaproszenie do tego studia. No przy okazji, żeś się już wysztyglowała, twój chłop do nas dzwonił, powiedział dziękujemy, że już jest gotowo, nie spóźnimy się, pierwszy raz się wszystko uda. Okej, czego ci mogę życzyć? Dużo zdrowia, serdeczności, pięknych kwiatów i dobrych słów. Tego mogę ci na pewno życzyć.
Dziękuję bardzo i myślę, że życzmy sobie tego nawzajem, żeby w tym nowym roku tego wszystkiego nam nie zabrakło. I przede wszystkim zdrowia. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam was sylwestrowo.
Sylwestrowo pozdrowiła, bo moim i państwa gościem była właśnie ona, Bernadeta Kowalska.